Witajcie. Dzisiaj mamy samochód roczny. Lakier w bardzo dobrej kondycji. Jest w paru miejscach, gdzieś, gdzie niegdzie tu ryska, tam ryska. Ale co będziemy robić? Powłokę. Będziemy robić powłokę. Żeby nie ciąć niepotrzebnie lakieru, a jednak potrzebna jest korekta lakieru, użyjemy dzisiaj pasty finiszowej. Damy miękkiego pada. Można przy tej paście użyć średniego pada, jest wtedy ciut większe cięcie. Ale wydaje mi się, że nie jest to potrzebne. Nigdzie nic nie widać, tak jak tu jest ryska. Jeszcze naprawdę lakier jest w porządku. Musicie pamiętać, że jak robicie, robicie, ktoś wam robi korektę, kładzie powłokę, robić to jak do siebie. Nie to, że tniemy lakier nie wiadomo ile. Dlaczego? Dlatego, że później już nie będzie co ciąć. To jest Japończyk, także tu jest lakieru bardzo, bardzo mało. Robimy maszyną Evoxa H D X osiem, która ma faktycznie osiem milimetrów, jednak jest to maszyna planetarna. Ciut więcej na samym początku. Możemy sobie zacząć od trójeczki i pędzimy.
I tak, i to nam wystarczy. To nam w zupełności wystarczy. Jest to miękka przekładka. Jeśli to robiłeś pierwszy raz miękkim padem, finiszową pastą, wiesz, że nie narobisz bałaganu, hologramów, a samemu możesz zabezpieczyć ładnie samochód i naprawdę będzie się błyszczał. Nawet jeśli zostaną gdzieś jakieś grubasy, to i tak lakier będzie się ładnie błyszczał. Także obserwuj, subskrybuj, bo mamy dla Was fajne nagrody. Rozdajemy różną chemię, także obserwuj.